Dzień dobry. Kolejny odcinek zaczynany z tego samego miejsca. Wróciłem po jednodniowej przerwie, gdzie byłem na Śląsku. Przyjechałem chyba o czwartej, coś takiego. Pospałem sobie do ósmej i działamy dalej. Dzisiaj jest motywacja, żeby dokończyć wszystko to, co zacząłem wcześniej. Właśnie, bo tego dawno nie było. Pamiętacie, jak parę odcinków temu spawałem uchwyt do ściany? Dzięki wam stwierdziłem, że to bez sensu, bo się będą przenosiły wibracje. I jednak wylaliśmy zwykły podest i na tym będzie to stało. Na zwykłym fundamencie dwie rury, jedna odwodnienie w ziemię, druga odwodnienie do kanalizy. Zobaczymy, które będzie lepsze. No i tyle. I montaż pompy. A mówię o tym, bo o tych pompach i fotowoltaikach dosyć często rozmawiamy sobie na live'ach. I to jest takie ciekawe nawiązanie. W ogóle jak ktoś nie wie, że są live'y, to są live'y. Tylko na drugim kanale. Korsir Live. Montuje mi to znajomy Robert z Termosystem. E, I o właśnie, busik. Bo to jest chyba ten sam rocznik co ja. Jest dokładnie to samo co u mnie, czyli rdza aż wypycha lakier na tych połączeniach. Czyli mój nie jest żaden kombinowany, tylko po prostu tak te busy mają. Coś jeszcze gdzieś tutaj? O, o tym mi Robert mówił, że jemu tutaj znowu w H trójkach na łączeniach bardzo często się niszczą drzwi, pękają i się yy, rozwalają. O, tutaj już trochę lepiej, chociaż no tu już w miarę dobrze. I te listwy mi się podobają. U mnie tego nie ma w oryginale. Tej listwy nie ma, tamtej listwy nie ma. Może kiedyś się dołoży? Ale co ważniejsze, to oprócz e, firmy Roberta z pompami ciepła, ma też fotowoltaikę. I ma też na miejscu panele, więc będę mógł jechać Ducatem i po prostu sobie przymierzyć, czy mi wejdą. Super opcja, nie? E, mam trochę problem z tym, że nie kończę rzeczy, które zacząłem. E, już jeden taki youtuber jest na YouTubie, ogarniemy to. I trochę też mam z tym problem, dlatego dzisiaj skupiam się na dokończeniu wszystkiego, co zacząłem. I muszę sobie kupić tablicę do zapisywania różnych rzeczy, bo trzeba trochę popracować nad organizacją tej, tej roboty. Co by jednak nie mówić, to trochę leży. No bo tak, pneumatyka, żeby było wygodnie do robienia w garażu, e, niby skończona, pętla dookoła zrobiona, co z tego, skoro nie ma odejścia w dół e, i w ogóle to sprężarka nadal tutaj stoi, więc to jest dzisiaj pierwsza rzecz. Leci to tam do góry i trzeba to dokończyć, po prostu, tak po ludzku. Tak szczerze mówiąc, to w tej sprężarce kondensatu nie spuszczałem bardzo długi czas. Myślę, że ze dwa lata nawet mogło być niespuszczane. I trochę pewnie się go tam nazbiera. Nie wiem, czy by ciśnienia nie nabić, to chyba szybciej zleci. Się tego nazbierało. Całkiem sporawo. Aż zawaliło zaworek. I teraz nie da się go zakręcić. Uratowałem zaworek i nawet nie cieknie, bo już sobie go sprawdziłem. Ale znalazłem inną nieszczelność. Widać to? Jak ładnie bąbelkuje? Pewnie, że widać.
Spsikam tak wszystkie połączenia, bo jak już wyniosę to na strych, to potem będzie się ciągle włączała, jakby było coś nieszczelne. To, co się popsuło, trzeba naprawić i wyrównać o ten milimetr, który zszedł na długości. To potem denerwuje, bo to okienko w tamtym przynajmniej miejscu weszło na wcisk. A tutaj może być podobnie. Pamiętacie, jak narzekałem na moje poprzednie taśmy niebieskie? Żółte są jeszcze gorsze, prawie na całej długości się porwały. Zajdzie mi z tym tutaj z pół godziny, żeby to pościągać. Aceton techniczny może i może się uda zmyć trochę tego kleju. Masakra, nie wiem, trzeba naprawdę chyba jakieś dobre, markowe, drogie taśmy kupować. Bo ja brałem jakieś no-name i nie polecam. Robota nie warta tych pieniędzy. Możecie mi wierzyć albo nie, ale to zajęło godzinę. Biała taśma, ta żółta, jest tragiczna. Ten klej w ogóle nie chciał złazić. Najlepiej chyba naprawdę srebrną taśmą to zrobić, tylko że jakąś tanią, żeby miała taki nie za mocny klej. Żeby nie tymi najlepszymi, bo może podobno zejść z klarem. Dużo osób mi o tym pisało. Jeżeli ktoś jest bardziej spostrzegawczy, to widzi też to. A to znaczy, że jest ciemno na dworze, gdzie przed chwilą była ósma rano na odcinku. Wydarzyła się awaria podczas pompy montowania. Ten betonowy podest ukruszył się na wszystkich czterech brzegach, bo górna warstwa chyba się spaliła albo była źle wymieszana. I szybka awaryjna sytuacja, w deszczu trzeba było robić nową wylewkę. O ile wcześniej mieszałem sobie po prostu z puszki podkład epoksydowy, to teraz kupiłem taki w mrówce. W sprayu, ale nie chcę sprayować, bo sprayem się nie położy fajnej, normalnej warstwy na krawędzi. Napsikam go sobie do puszki i zobaczymy, co wyjdzie. Powinno być to samo, nie? Na logikę. Wygląda identycznie. Także patent z gąbeczką nadal mi się bardzo podoba, bo bardzo fajnie się tym maluje i, i gąbeczka wszystkie krawędzie od razu dookoła owala, bo tu są aż cztery. Tutaj jest szczelina pomiędzy tymi brachami. No, lecę tak dookoła. Nie podoba mi się, tak szczerze mówiąc, w tym sprayu. Ale tutaj jeszcze zabezpieczę miejsca, gdzie ostatnim razem wycinałem wzmocnienia, żeby to nie korodowało, i będę mógł skończyć tutaj też maty alubutylowe. Cyk. Chociaż na płaskiej powierzchni jest spoko. O wiele rzadszy jest ten lakier e, niż taki normalnie rozmieszany, przez to zacieki się robią o wiele częściej. E, tutaj od tej strony to tam mam to gdzieś. Ważne, żeby nie pociekło nigdzie tutaj na lakier i tutaj jest. Tutaj pilnowałem tego, także tutaj nigdzie nie, e, nic się nie popsuło. No jest ok, musiałem położyć chyba z cztery albo pięć warstw.
Gdzie tamty wystarczyło dwie, trzy? No ale dobra, nie ma źle. Niech to teraz schnie, to musi sobie porządnie przeschnąć. Chcę, żeby było idealnie suche, bo jak naciągnę uszczelkę, no to potem to się może, wiecie, ściągnąć. Także chwilowa przerwa w busie. A takie przerwy trzeba jakoś zawsze zagospodarowywać. I ja teraz naprawdę dużo tras jeżdżę. A tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, bolid nie przeszedł przeglądu. Zajmę się tym, żeby ten przegląd był. Muszę podrobić troszkę to auto, żebym miał nim jak jeździć, bo męczyć się dwulitrową Zafirą ciężki temat w trasy. Wróciłem bolidem i też skończył się etap zacierania betonu. Także tak jak widzicie, jest podest teraz troszkę większy, bo poprzedni był gdzieś tak o dziesięć centymetrów z każdej strony krótszy i na rogach przy wkręcaniu wszystko się pokruszyło. Także na szybko trzeba było to zrobić, bo jutro jest tutaj montaż pompy. No i zajęło mi to większość, większość nie, ale z, z dwie godzinki może tak mi trochę po, pomieszało to wszystko. Bolid nie przeszedł przeglądu. Dawno już nie miałem takiej... Nie pamiętam, czy miałem kiedyś taką sytuację, że auto mi nie przeszło przeglądu. Jeszcze chyba nie. Tutaj jest powód tego. To znaczy tutaj pod palcem jest ostra krawędź i jest to śmiertelnie niebezpieczna rzecz. Jakby tutaj pieszy otarł się nogą, mógłby sobie na przykład rozwalić spodnie. Także kupiłem, nie wiem czy widać w środku, kupiłem szpachlę i będziemy to dzisiaj szpachlować. Jak wyjdzie, to nie wiem, może być śmiesznie, ale na sztukę, żeby tylko nie było tych krawędzi, co im się nie podobają, to tu jakąś blaszkę się ładnie wspawa, migomat jest i szpachelka. Biorę primer, biorę waciki i przełożę na drugą stronę przez kabinę. Muszę to wszystko ładnie owalić teraz primerem, on sobie w dziesięć dwadzieścia minut wyschnie. Będę mógł kleić na spokojnie szybę. Piękna sprawa. Oklejone. I ktoś ostatnio mi powiedział, że jak tak można kleić i nawet nie odtłuścić. Było odtłuszczone, tylko po prostu już wszystkiego nie nagrywałem, bo ten odcinek był długi z szyby. Także dzisiaj nagram. Proszę bardzo, izopropanol i szmatka. Zaraz będzie odtłuszczane. Byłem w szoku na początku, na ile starcza taki primer. trzydzieści mililitrów. No myślałem, że to jest nic. Wcześniej oryginalna była dziesiątka i starczyło na okno. Zobaczcie teraz na to, bo ja, ja byłem w szoku autentycznie. Jedno namoczenie tego wacika, a ile będę mógł zrobić śladu tym. Także jest to naprawdę ten primer wydajny. Nie konkretnie z danej firmy, tylko po prostu no primer jako sam w sobie jest wydajny.
I mógłbym w sumie jeszcze więcej, ale widzę, że już trochę zaczyna kolor się zmieniać na szary zamiast na czarny, dlatego utąklam to jeszcze raz. To wyszło mi o wiele ładniej. Z tego jestem bardziej zadowolony. Równiutko oklejone. Podoba mi się. Teraz tylko czekać, czekać aż wyschnie. Niby to szybko schnie, ale ja mu dam tak z pół godzinki, a nawet i godzinę, bo mam co robić w tym czasie. W wolnej chwili zajmę się taką, e, no pierdółką, drobną rzeczą. Na te duże elementy przykleję sobie alubutyl. I tylko i wyłącznie w te, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, tylko i wyłącznie w te miejsca dam alubutyl, bo jego się w kamperze za bardzo nie stosuje. Alubutyl docięty i zaraz wam pokażę, dlaczego nie stosuję w ogóle czegoś takiego do kampera. Ale to muszę wyjąć pewien, pewien jeden mały rekwizyt. Tutaj jest kawałeczek dosłownie na to jedno okno i waży dwa przecinek trzy kilograma. Jak ja potem widzę, że podłogę ktoś całą tym robi, nadkola całe i wszędzie jeszcze w każdą wolną przestrzeń kwadracik, to nagle się robi pi-, od pięćdziesięciu do stu kilo na całe auto plus kabinę dodatkowej masy. A przecież jak ja na taką blachę przykleję po prostu matę kauczukową, to ona też już wygłuszy na tyle, że ten dźwięk nie będzie denerwujący. Więc, no nie robię tego. Ja naprawdę będę walczył z wagą, bo mam dużo ciężkiego sprzętu. Między innymi no, obciążenia nurkowe, detektory, łopaty, sita. To wszystko waży. Więc chciałbym mieć jak największy komfort. W takim razie dlaczego w ogóle ich używam? Na te kawałki. Bo tu będzie łóżko. I prawdopodobnie będę chciał tylko cienką sklejką to zabezpieczyć. Obić to jakimś filcem, bo przy łóżku będzie miło mieć filc, jakiś taki miękki materiał, a nie lakierowane drewno. No i w momencie, gdy tu się będzie spało, gdzieś tam nieraz się uderzy ręką, nogą i tak dalej, bo mam po dwa centymetry zapasu, to chciałbym trochę wzmocnić tą blachę i pozbyć się jednak tego, tego dźwięku, który mógłbym powodować, nie? Podczas snu, nieświadomie, o to mi chodzi. Przyklejenie tego nie należy do jakichś bardzo trudnych czynności. Okej. Cyk. I po całej długości. Jeszcze nie tak. Jak widzicie, można oderwać, czyli to nie jest jednorazowa akcja. Dobra. Myślę, że jest całkiem, całkiem w porządku. Trzeba by to jakoś rozwałkować, a że wałka nie mam, to gumowy młotek też będzie spoko, żeby po prostu podociskać to jakoś w miarę porządnie.
Primer niech sobie schnie, a ja jeszcze szybko wykręcę błotnik. Po co całym autem wjeżdżać? Wykręcę błotnik, na stole go się zrobi. Kurde, będzie elegancko. Nie spodziewałem się, że doczekam takich czasów. Świeżutka, nowiutka grzechoteczka. Zaraz ją sobie tu założę, żeby mi się lekko e, kręciło. Proszę, jak przyjemnie. Wszystkie narzędzia pod ręką. Jeszcze YouTube'a można odpalić, bo telewizor jest. Nie chciało mi się go zdejmować, to przyjechałem całym zestawem. Poukrywali tu te śrubki. Od góry widoczne, a tam wszystkie ukryte. Ile syfu się tam wysypało. Dobra. Yy, jeszcze coś trzyma. Dobra, widzimy się, jak go zdemontuję, bo już nie mam powoli nerwów, żeby to tu robić po nocy. Pacjent wylądował na stole. I powiem wam, że ktoś tu przede mną już był i to aż grubo tu jest. O kurde. Dobra, to ja nie będę taki zły. Też tu walnę tak ładnie szpachelką, młoteczkiem wyklepię i będzie w sam raz. Stawka dla ludzi z zerowym poczuciem humoru. E, to nie jest porządna robota, to jest druciarstwo dla śmiechu e, na jeden raz, żeby nie było ostrych krawędzi, żeby pan diagnosta mnie przepuścił. E, także nie będzie to zrobione profesjonalnie, ale mam się przy tym dobrze bawić i ja się przy tym świetnie będę bawił, coś czuję. Nawet posiadam takie specjalistyczne nie wiadomo co. Nie wiem, czy kiedyś już o to nie pytałem. Czy ktoś wie, co to jest? Ja próbowałem wygooglować, co to jest. Znalazłem to gdzieś, jak zbierałem kiedyś złom. I to jest tak fajny, żeliwny kawał stali. Znaczy żeliwa. <laughs> Że no zostawiłem go, bo do wybicia fajny, do poklepania fajny, okrągłe. Zostawiłem, przyda się teraz. Młotki i timelapse. E, trzeba to jakoś mniej więcej tutaj tak wyprofilować. No i proszę, jak od tego. Fach w rynku. Coś pięknego. Spawareczka gotowa. I proszę. Cyk fuch, zaraz będzie po robocie.
No kurde, no powiedzcie, że to nie jest dobra robota. To jest świetna robota. Łuk nawet wygląda jak łuk. Ja tam jestem zadowolony. Szpachla to wszystko zakryje i będzie jak nowe. Lepiej nie będzie. Trzeba odtłuszczać i nakładać szpachlę. Yy, więcej czasu na to nie mam. Nie opłaca się więcej na to poświęcać. Przegląd przejdzie. Oby, bo jak nie, to się wkurzę. Tyle roboty na darmo by było. Proszę. Trochę utwardzacza. Wymieszać. I wszystkie moje to błędy zakryję i będzie z głowy. Szpachla dobra rzecz. Wyszło rewelacyjnie. Jutro się to wyszlifuje, psiknie podkładem. Kto tam na przeglądzie będzie aż tak patrzył na to, byleby ostrych krawędzi nie było, żeby się nie rzucały w oczy i tyle. Będzie dobrze, przejdzie. E, idę do domu, jest godzina pierwsza. Zanim to wyschnie, to jeszcze trochę czasu minie. Rano doszlifuję. Kolejny dzień e, i co? Szlifujemy. Szlifujemy. Wyschło, twarde jak skała. Papierek. Raz, dwa jako tako. Wrzuciłem to na Instagrama, jak to robiłem. To mi pisaliście, że w wielu przeglądach po prostu przechodzi zaklejenie taśmą. No że ja o tym nie pomyślałem. Może tu też by przeszło. Biorę się i szlifuję. Pięknie, odtłuszczone. Fale są takie, że aż przykro patrzeć, ale nie ma ostrych krawędzi, czyli dla przeglądu w porządku. Biorę podkład, idę na dwór malować. Czas się wziąć za jakąś konkretniejszą robotę. Okno trzeba wkleić. I w tym celu zakupiłem sobie ten pistolecik. Tylko że on nie miał tej końcówki. Znaczy miał końcówkę taką szpiczastą do samego końca. I zrobiłem coś takiego. Nie wiem, jakiej to miało być wielkości, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. A tamten pojemnik już wywieźli, bo wywaliłem go do śmieci.
Myślę, że będzie ok. W razie czego dam trochę grubiej, jeżeli jest za duży. Mam nadmiar kleju, także na spokojnie, nie muszę się stresować. Tak to wygląda, ten drugi pistolecik, którego wcześniej nie mogłem kupić. Z tego co wiem, to kicha wlatuje do środka. Tylko z jednej strony by trzeba było ją otworzyć. No i końcóweczka. Pyk. Wszystko pasuje, jakby od tego było. No dobra, wklejam. Standardowo zaczynam od środka, od dołu, bo już poprzednie wklejanie mnie nauczyło, że łączenia zawsze się robi na dole. Tym razem udało się nagrać moment wklejania i to nawet z tą pomyłką, także yy, no fajnie. Pamiętajcie, żeby tą szybą, no ja tak przynajmniej, takie lekkie kółeczka zawsze porobić, tak jak płytką, jak klejcie płytkę, to też trzeba tak klej pod spodem rozsmarować. Tutaj chyba jest tak samo. Sprawdziłem też otwory, te odpływy na dole, nic się z nimi nie stało, nie są zalepione, więc jest ok. Tyle zostało mi z tej tubki, czyli no tak jedna trzecia praktycznie. Na szczęście da się to szczelnie zawinąć. Mam nadzieję, że to przetrwa jeszcze, bo może się kiedyś przyda ten klej do szyb przy budowie busa. Sprzęt poczyszczony. Nie wiem tylko, czy te końcówki, czy to się czyści, czy to za każdym razem się nową daje. Bo no wszystko bym sobie zawalił tym klejem do szyb. To jest akurat takie niewdzięczne do czyszczenia. I chyba po prostu odpuszczę, bo na te końcówki wydaje mi się, że są jednorazowe. No dobra, wyrobiłem się ze wszystkim, z czym chciałem się wyrobić. Godzina dwunasta, lecę na przegląd, bo planowany wyjazd jest trzynasta trzydzieści, także niewiele tego czasu mi zostało. Yy, jadę, oby przeszło. Z ciekawości, jak wyszło. Oryginalna strona. I teraz moja strona. Dobra, kto patrzy na dwie strony jednocześnie, nie widać nawet. Bolid za mną przeszedł przegląd, czyli ten wysiłek nocny się opłacił, bo teraz mogę nim jechać sobie na Śląsk i tą podróż sobie raz, że przyspieszyć, dwa, że umilić. Bo jednak się wygodniej jeździ z tempomatem i innymi bajerami. Co teraz? Jadę na ten Śląsk, prawdopodobnie tam nic nie nagram, chyba że będę miał tak duży zapas czasu, to wejdę sobie do Ikei po belki na łóżko.